Wielebny księże proboszczu, panie przewodniczący Rady Nadzorczej wraz z zastępcą, szanowne panie i panowie, pracownicy i członkowie naszej spółdzielni. Już po raz kolejny spotykamy się w okresie Nowego Roku, aby wspólnie modlić się i kolędować w naszym zakładzie pracy. Rok dwa tysiące dwunasty dla naszej spółdzielni był szczególny, ponieważ nastąpiły w nim poważne zmiany kadrowe. Na połączonym stanowisku wiceprezesa zarządu, zarazem głównej księgowej od pierwszego maja dwa tysiące ósmego roku pracowała pani Zofia Sajda, która z przyczyn rodzinnych zrezygnowała z pracy w dwa tysiące dwunastym roku. Obecnie na tych stanowiskach pracują pani główna księgowa, pani magister Ławecka Jolanta oraz wiceprezes do spraw handlowo-produkcyjnych, pan magister inżynier Parowski Jan. Równie ważnym wydarzeniem był zakup maszyn urządzeń w ramach programu P R O F, dofinansowany z Unii Europejskiej. Pierwszy etap został zrealizowany w dwa tysiące dziewiątym roku i wówczas zakupiono wialnię do owoców, podajnik inspekcyjny, wygubiacz wody, podajnik szczebelkowy, kalibrownik kaskadowy, wózek widłowy, samochód chłodnia. Wartość zakupionych urządzeń wyniósł sześćset osiemdziesiąt siedem tysięcy czterysta czternaście tysięcy złotych. Wartość uzyskanej dotacji wyniosła dwieście dwadzieścia trzy tysiące pięćset czterdzieści dziewięć złotych.
W drugim etapie programu P R O W w dwa tysiące dwunastym roku, właściwie w miesiącu grudniu, zakupiono piętnaście maszyn i urządzeń, to jest między innymi sortownik laserowy, podaję cenę, bo tutaj cena bardzo wysoka, osiemset dziewięćdziesiąt tysięcy dziewięćset sześć złotych. Sprężarka śrubowa, oczy płuczarko-polerka, podnośnik szczebelkowy, pialnia do owoców, podnośnik ślimakowy, transporter inspekcyjny, pakowaczko-naważarka, wykrywacz metali z wagą, myjka wodno-powietrzna, podnośnik szczebelkowy drugi, waga samochodowa elektroniczna, samochód chłodnia, wózek widłowy, planszownik. Łączna wartość powyższych urządzeń w drugim etapie wyniosła brutto dwa miliony dwieście dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset trzydzieści dziewięć złotych. Wartość należnych dotacji z drugiego etapu wynosi siedemset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset dwadzieścia dwa złote. Łączna wartość pierwszego i drugiego etapu wyniosła dwa miliony dziewięćset siedemnaście tysięcy zero pięćdziesiąt cztery złote. Łączna wartość dotacji wyniosła milion zero piętnaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt dwa złote. Nie było to łatwa inwestycja, zwłaszcza w drugim etapie, ponieważ rok dwa tysiące dwunasty był dla naszej spółdzielni bardzo trudny. Zakupiony towar do zakładu był droższy w porównaniu z poprzednimi latami i jakościowo gorszy. Ponadto inne koszty działalności spółdzielni i podatki były dużo wyższe i niewspółmierne do przerobionego surowca i osiągniętych wyników ekonomicznych. Mimo tego Rada Nadzorcza i zarząd podjęli decyzję o realizacji tego przedsięwzięcia, ponieważ termin realizacji upływał z dniem trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące trzynastego roku. Gdyby w tym okresie nie przystąpiono do realizacji drugiego etapu, wówczas musielibyśmy zwrócić kwotę dotacji otrzymaną w pierwszym etapie w kwocie dwieście dwadzieścia trzy tysiące pięćset czterdzieści dziewięć złotych. Zaznaczyć również należy, że brak sortownika eliminuje w pewnym sensie eksport sprzedawanych naszych mrożonek, ponieważ odbiorcy zagraniczni wymagają towaru sortowanego, sortowanego na laserowym sorterze. Z kolei rezygnacja z eksportu wykluczałaby naszą spółdzielnię z działalności, ponieważ około pięćdziesiąt procent mrożonek eksportujemy do różnych krajów świata. Przy okazji proszę całą załogę o nadzór i poszanowanie zakupionych nowych, bardzo drogich urządzeń, urządzeń, środków transportu, zwłaszcza sortera, ponieważ zamontowana w nim elektronika to najnowsze światowe osiągnięcie. Nadmieniam również, że zarząd spółdzielni od dwa tysiące trzeciego roku zrealizował łącznie trzy programy sapardowskie oraz dwa etapy programu P R O W na łączną wartość siedem milionów sto czterdzieści jeden tysięcy złotych. Łączna wartość dotacji unijnej wyniosła dwa miliony dziewięćset pięć tysięcy trzysta trzydzieści siedem złotych. Bez tych środków, bez tych inwestycji zakład nie mógłby normalnie funkcjonować i dać I dalej prowadzić swoje działalności. Reasumując, muszę przyznać, że jesteśmy zadowoleni z realizacji tej inwestycji i z optymizmem czekamy na efekty pracy zakupionych urządzeń i maszyn oraz na spływ należnych dotacji. Kolędując dzisiaj, dziękujemy Panu Bogu za otrzymane łaski, prośmy Go o dalsze łaski i błogosławieństwo dla naszego zakładu oraz dla producentów, członków i pracowników naszej spółdzielni w dwa tysiące trzynastym roku. Proszę zatem księdza proboszcza o rozpoczęcie kolędy, jak również o poświęcenie zakupionych nowych maszyn i urządzeń, za co z góry składam serdeczne podziękowania.
Nowy rok bierze wiasełka leży. A to to, a to to, dzieciątko małe dajcie chwałę na ziemi. Dzieciątko małe dajcie chwałę na ziemi. Leży dzieciątko jako jagniątko, a gdzie, a gdzie, Betlejem mieście, tam się pospieszcie znajdziecie. Betlejem mieście, tam się pospieszcie znajdziecie. Jako znajdziemy, gdy go nie znamy, Jezusa, Jezusa. Zanim się będziemy modlić, to chciałem parę zdań. Serdecznie dziękuję panu prezydentowi i wszystkim państwu za to, że mamy możliwość się spotkać tu raz w roku. Kończymy właściwie jutro już okres kolędowy, okres Bożego Narodzenia, więc w przedostatnim dniu się dzisiaj spotykamy tutaj. Za to spotkanie bardzo, bardzo serdecznie i paniom, i panom dziękuję. No i życzyłbym wszystkim, żeby ten rok obecny, który żeśmy zaczęli, był jak najbardziej pomyślny w naszych rodzinach, w miejscach pracy, żeby tu jak najwięcej ludzi mogło pracować, żeby godziwie mogło zarabiać, żeby nie było wypadków, nieszczęść i żeby był jak najlepszy, była najlepsza możliwość zbytu tych produktów, które tutaj się wyprodukuje. Wszystkim na ten nowy rok życzę szczęść Boże. Niech Matka Boża, nasza patronka, o wszystkich i o zakłady pamięta i nam to nam było błogosławiony ten obecny rok. A teraz się pomodlimy w intencjach zakładu, pracowników i Tych urządzeń, które będą służyły potem wszystkim. Panie Jezu, Ty przyrzekłeś, gdzie dwóch albo trzech gromadzi się w Twoje imię, tam jesteś pośród nich. Chryste, Ty obiecałeś, że Ojciec Twój wysłucha każdej modlitwy zanoszonej w Twoje imię. Panie Jezu, Ty kiedyś wstąpiłeś do domu Zacheusza i przyszedł do tego zakładu ze swoim błogosławieństwem. Prosimy Cię pokornie, abyś swoją mocą raczył poświęcić, pobłogosławić ten zakład, pracowników i nowe maszyny, które zostały tutaj zainstalowane. Panie Jezu, czuwaj nad tymi, którzy będą tutaj pracować, nad tymi, którzy będą tym zakładem kierować. Udziel błogosławieństwa wszystkim pracującym i kierującym. Udziel błogosławieństwa wszystkim rodzinom. Chroń ich od wypadków i nieszczęść. Spraw, aby ludzie pracy zbliżali się coraz bardziej do, do Ciebie i do siebie nawzajem. Daj tę łaskę, aby lud pracy nigdy nie był pozbawiony możliwości pracy i przez to nie był pozbawiony środków do życia. O to Cię dziś w tym zakładzie pokornie prosimy, polecając nasze prace Ręce Boże. Pod Twoją obronę uciekamy się naszej
Naszymi modlitwami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, Synowi swojemu najbliższemu nas oddaj.
Do szopy.
Hej, pasterze, do szopy
To może jeszcze z jednym? A wczoraj wieczorem, a No i obyśmy spotkali za rok. Szczęść Boże.